Rozmawialiśmy o szczycie NATO. Ja dziękuję panu premierowi za zrozumienie, także i naszych potrzeb. Ja jako gospodarz tego szczytu już przecież za kilka tygodni mówiłem, że chcemy, żeby on miał wszechstronną agendę, nie tylko skupiał się na problemach Europy Środkowo-Wschodniej, czyli tego miejsca, gdzie leży Polska i kraje bałtyckie i inne kraje, które kiedyś znajdowały się pod wpływami Związku Radzieckiego, ale także zajmował się tymi kwestiami, które są związane z bezpieczeństwem na południu, bo tam także dzisiaj uważne spojrzenie i działania ze strony NATO są potrzebne, więc wierzę w to, że ten szczyt NATO będzie szczytem wszechstronnym i do wszystkich tych kwestii podejdziemy wnikliwie.